To laboratorium, w którym się znajdujemy, powstało kilka miesięcy temu. Jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi, bo udało nam się zrealizować plan, który zrodził się kilka lat temu, a był podyktowany koniecznością dostosowania warunków pracy tego typu laboratoriów do wymagań przepisów stawianych przez, przez Unię Europejską. Koszty tej inwestycji przekraczały możliwości wydziału, w związku z tym, a ponieważ pojawiły się możliwości w ramach projektów i funduszy strukturalnych, więc aplikowaliśmy o dofinansowanie tego przedsięwzięcia i rzeczywiście pracownia powstała dzięki funduszom, które otrzymał wydział, mianowicie to jest projekt Biotechnologia Molekularna dla Zdrowia. Aparatura w tym laboratorium jest właśnie zakupiona z tego projektu, a cała modernizacja pomieszczeń i dostosowanie ich do wymagań to jest projekt zrealizowany w ramach Małopolskiego Centrum Biotechnologii i także dwa duże projekty połączyły tutaj swoje środki i dzięki temu na terenie Zakładu Biologii Komórki Wydziału Biotechnologii mogła ta pracownia powstać w końcu. Specyfika to hodowle ludzkich komórek pobranych od pacjenta, które później możemy temu pacjentowi przeszczepić, aby umożliwić szybszą, lepszą regenerację jego własnych tkanek i narządów. Jest to w wielu przypadkach klinicznych jedyna alternatywa leczenia ubytków tkanek, odtwarzania struktury tkanek, które w żaden inny sposób nie mogą być, nie mogą zregenerować u chorego pacjenta. Są takie możliwości, ponieważ naukowcy opanowali już metody izolacji i hodowli komórek macierzystych, progenitorowych. Znamy też biologię procesu regeneracji tkanek, w związku z tym umiemy tymi procesami sterować in vitro, poza organizmem, niejako podpatrując procesy regeneracyjne w tkankach, odtwarzamy te zjawiska in vitro, aby od-, odtworzyć poza organizmem fragment tkanki, którą później możemy pacjentowi przeszczepić, ponieważ organizm sam nie potrafi jej zregenerować. Także jest to, jest to bardzo, z punktu widzenia klinicznego, Duże, duża możliwość pomocy pacjentom, u których do takiej regeneracji dojść nie może. Ta pracownia <clears throat> specjalizuje się w hodowli ludzkich komórek skóry. Od wielu, od prawie trzynastu lat już pracujemy nad tym zagadnieniem i również od ponad dziesięciu lat prowadzimy próby badania przedkliniczne i kliniczne aplikacji właśnie komórek pacjentom w leczeniu trudnych ran, w leczeniu oparzeń, współpracując z wieloma ośrodkami krakowskimi i również spoza, spoza regionu. Efekty są, dzięki temu co jakiś czas dostajemy środki na, na, na projekty badawcze i wszystkie te badania kliniczne prowadzimy w ramach projektów naukowych realizowanych właśnie tutaj na Uniwersytecie Jagiellońskim, we współpracy oczywiście z jednostkami klinicznymi. Pierwszą podstawową grupą pacjentów, dla których dedykowane są niejako te nasze prace, to są pacjenci oparzeni, dlatego że w wielu przypadkach te oparzenia są tak rozległe, że wszystkie konwencjonalne metody niestety są niewystarczające i wtedy należy uciekać się do właśnie takich nowości z, właśnie z zakresu inżynierii tkankowej, więc głównie oparzenia. Na stałe współpracujemy z Centrum, Dziecięcym Centrum Leczenia Oparzeń w, w Prokocimiu z panem profesorem Jackiem Puchałą, również w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym imienia Ludwika Rydygiera w Krakowie jest oddział leczenia oparzeń, którego ordynatorem jest pan doktor Kazimierz Cieślik. Z nim również od właściwie początku istnienia zespołu i pracowni współpracujemy w ramach tych projektów. Współpracujemy również z Zachodniopomorskim Centrum Leczenia Oparzeń Ciężkich w Gryficach. Pan ordynator Andrzej, doktor Andrzej Krajewski, już od dwóch lat jesteśmy w stałym kontakcie i nawet tam docierają nasze komórki. I tak naprawdę jesteśmy otwarci na współpracę i wszystkie ośrodki, które specjalizują się w leczeniu oparzeń, a chcą skorzystać z naszej metody, jeśli tylko możemy, jeśli tylko dysponujemy środkami na badania, na badania kliniczne w ramach naszych projektów naukowych, oczywiście nigdy nie odmawiamy i bardzo chętnie docieramy do pacjentów, którzy potrzebują naszej pomocy. Także to jest pierwsza grupa. Druga grupa to są pacjenci, którzy mają tak zwane trudne, trudno gojące się rany. Trzecią grupą, która również może skorzystać z naszej oferty, to są, to są chirurdzy, to są pacjenci, którzy, którzy leczą się, czy też odbywają zabiegi z zakresu chirurgii estetycznej, plastycznej, gdzie również komórki skóry przeszczepiane pacjentom mogą poprawić jakość skóry, wygląd skóry.
W naszej pracowni nie będziemy się ograniczać tylko do, do hodowli komórek skóry i do odtwarzania tej tkanki, ponieważ to już robimy od, od ponad dziesięciu lat i wydaje się, że zoptymalizowaliśmy tą technikę. Następnym naszym celem jest chrząstka, również przez ortopedów bardzo pożądana tkanka, z którą wiele problemów pacjenci mają i, i również ciężko jest tą tkankę regenerować, korzystając z metod konwencjonalnych, jest trudna do leczenia, natomiast możliwości odtwarzania poza organizmem w warunkach in vitro tej tkanki stwarzają możliwości ulepszenia regeneracji tej tkanki. W związku z tym myślę, że następny etap i właściwie już jesteśmy w tej chwili w, w kontakcie z ortopedami, więc rozpoczniemy badania najpierw na, pod, na poziomie podstawowym, aby zoptymalizować hodowlę, i, a później przystąpimy do, do, do badań klinicznych. Laboratorium, w którym się znajdujemy, jest w stanie przygotować hodowlę, hodowane komórki do przeszczepu dla szesnastu pacjentów w ciągu dwunastu dni, czyli w, w skali miesiąca to jest około czterdziestu pacjentów. Uważam, że jest to, to, to dużo, dlatego że biorąc pod uwagę zapotrzebowanie na, na te komórki w tej chwili, jakie zgłaszają klinicyści, to, to jest, to jest duża liczba hodowli, które możemy przygotować w, w tak krótkim w sumie czasie.
Lubię takie dni, kiedy ustępuje sceptycyzm, kiedy człowiek ma taką radosną dumę, że uczestniczy w czymś wspaniałym. Lubię takie dni, kiedy czuję się jeszcze lepiej jako członek naszej społeczności uniwersyteckiej. Lubię takie dni, kiedy moi przyjaciele mają sukces. Lubię takie dni, kiedy uniwersytet jeszcze lepiej realizuje swoją misję. Lubię te dni, kiedy koncepcja budowy trzeciego kampusu uzyskuje tak piękne potwierdzenie. Ja już kolejny raz podczas inauguracji mówiłem i będę powtarzał, że mamy niebywałą szansę skok, dokonania skokowej zmiany w infrastrukturze badawczej, że mamy taką raz na tysiąc lat szansę zmiany poziomu naszych badań. No i zawsze mówię, że są już wydziały, które światowe warunki mają. I widzieli Państwo, kampus to nie jest wydatek dla państwa. Kampus to jest inwestycja. Ten wykres i ta dzisiejsza uroczystość są najlepszymi tego dowodami. Lubię te dni, kiedy jestem strasznie dumny, że jestem rektorem uniwersytetu, tego uniwersytetu, z takimi ludźmi jak pani doktor, z takimi dziekanami jak Francisz, z rektorem Kojem na sali i z wielkim przyjacielem Franciszkiem Macharskim. Bardzo dziękuję.